Na początku była kula, a kula była początkiem wszystkiego, całego życia, glonów, bakterii, mikroorganizmów. I Shrimp Time wiedział, że kula była dobra. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się czemu, tu jest ta kula i w jaki sposób ona doprowadziła do powstania takiego krewetkarium, zostań na tym odcinku, wsłuchaj się w wiedzę, zanotuj i wykorzystaj to w swojej dalszej kreacji krewetkowej. Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time i wybaczcie mi za całkiem nietypowy początek, natomiast miałem olbrzymią ochotę, żeby wam pokazać coś, co będzie grało istotny czynnik w naszym dzisiejszym filmie, czyli filmie o zakładaniu krewetkarium. Tak, a w zasadzie o tym, jak winno ono dojrzewać i w jaki sposób ja to krewetkarium prowadzę. Jakkolwiek takich filmów o zakładaniu krewetkariów są miliony w internecie, to niestety albo stety, co, co jest dla mnie dużą przyjemnością, cały czas piszecie do mnie z nowymi pytaniami, w jaki sposób te krewetkaria zakładać, jak je prowadzić, jak je dojrzewać, jak długo powinny dojrzewać, jakich produktów użyć, co sypać, czego nie sypać i tak dalej. W związku z tym postanowiłem, że nagram wam takie generalne omówienie mojego setupu z wyjaśnieniem też pewnych procesów, które, które tu zachodzą. Jeżeli któreś kwestie z uwagi na długość filmu będą dla was niezrozumiałe, to piszcie mi o tym w komentarzach. I jeszcze jedna pro-, prośba, oczywiście łapka, udostępniajcie ten film, żeby jak najszerzej trafiał z wiedzą do, do kolejnych widzów. Tak, żebyśmy mogli się cieszyć takim widokiem, jaki mamy tutaj, czyli krewetkami zdrowymi, z jajkami, z dużą ilością y, młodych, które sobie bardzo, bardzo fajnie y, biegają. No i oczywiście y, jeszcze jeden y, taki podstawowy temat. Pamiętajcie, że macie odcinek Q and A, który warto poglądać, warto tam zadać swoje pytanie, ponieważ niedługo kolejny odcinek z Q and A będzie y, wskakiwał.
I jak zwykle prośba o subika, cztery i pół tysiąca nas już wskoczyło. Myślę, że jest to mało prawdopodobne, żebyśmy na piątkę w tym roku weszli, natomiast jakbyśmy się do tych pięciu tysięcy zbliżyli, to byłoby bardzo fajnie. A teraz, moi drodzy, pozostawiając moje krewetki Pure Black Line, które mam nadzieję, że Wam się podobają, przechodzimy do krewetkarium bezpośrednio po, po założeniu. To są pierwsze dni krewetkarium. Krewetkarium, słuchajcie, z filtracją podżwirową zrobioną w panelu. Ukłon dla kolegi Rafała, jeśli chodzi o układanie ceramiki. Tak naprawdę to jest tylko pozorowane układanie ceramiki, ponieważ tak naprawdę z tyłu już leci, jak wskoczyła ta ceramika. Słuchajcie, podstawowa zasada tego ułożenia. Mamy ceramikę, która ma stanowić nam pewne złoże, na którym mogą oś- osiedlać się bakterie. Mamy filtr podżwirowy, który napędza, napędzany jest powietrzem, może być napędzany wodą i yy, mamy na tej ceramice podłoże. I pewnie zauważycie jedną rzecz, do której każdy się może do mnie doczepić, że tu nie ma gąbki. Jakim cudem tu nie ma gąbki? No wszyscy mają w podżwirówkach gąbki. Ja wam powiem, że ja u mnie w krewetkariach nie stosuję gąbek przy podżwirówkach z prostego powodu, ponieważ uważam, że gąbka z łatwością może się zatykać, chyba że będziemy jakąś gąbkę o dużej porowatości mieli. Natomiast skoro ona może się zatykać, to może to utrudniać działanie naszego filtra podżwirowego, a wszelkie pyły, niepyły i tym podobne rzeczy, które nam mogą się tam pojawić i teoretycznie też zat- zatykać ceramikę, de facto będą nas prowadzić do tego samego, że będzie to ten filtr trzeba wyczyścić. Natomiast u mnie takie ceramiki y, latają, takie zbiorniki z takimi ceramikami latają już sobie ponad rok i, i ani nie mam żadnych skoków N O trzy, ani nie mam żadnych problemów z filtracją. Jak widzicie, jest to świeżo założony zbiornik, on został zalany wodą R O. Użyłem tutaj yy, filtracji ceramiki od Qualdropa. Czemu? Słuchajcie, z dwóch powodów. Po pierwsze, mam dobrą cenę na tą ceramikę, to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, w mojej ocenie jest to całkiem dobra ceramika. I, i Wojtek nawet potrafił mi fajnie uzasadnić, czemu te kulki mają prowadzić do zachodzenia procesów beztlenowych. Aczkolwiek powiem wam, że nie do końca w to wierzę. Mimo to uważam, że argumentacja producenta jest całkiem dobra co do tego. Natomiast generalnie nie zauważyłem, żeby w działającym zbiorniku ta ceramika dawała mi coś złego.
Czy trzeba konkretnie tą ceramikę? Nie, nie trzeba. Słuchajcie, podstawowa rzecz, naj, najbardziej istotna przy ceramice to jest to, żeby ona była względnie dobrej jakości, żeby wam nie oddawała do wody. I druga rzecz, żeby nie, nie, nie pyliła. To jest świeżo założony zbiornik, kilkadniowy. Jak widzicie, nie grzeje tu specjalnie, żeby przyspieszać procesy. Oczywiście, jeżeli byście proces dojrzewania i porastania glonem chcieli przyspieszyć, wrzucacie grzałkę, nastawiacie na dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni, dzięki czemu bakterie nitryfikacyjne będą nam się szybciej namnażać. No i kolejne pytanie, jakie tu zostały użyte produkty. Yy, poza poza yy, kulką, której tu nie widać, bo sobie pływa jeszcze po powierzchni, yy, to tak naprawdę, moi drodzy, użyto tu tylko yy, Bimaxa. Jeśli chodzi o te, o te kulki piękne, które zaraz zobaczycie, doszedłem już do, do własnej technologii produkcji, więc jeżeli chcecie yy, coś się dowiedzieć o nich, albo jeżeli byście chcieli takie kulki nabywać ode mnie, wspierając kanał, dajcie znać. Yy, yy, kulki, wkłady, wkłady, kulki to jest daleko powiedziane. Yy, dajcie znać, yy, wrzucę to, to na sklep i, i myślę, że w jakichś przystępnych pieniądzach będzie można to kupić. A i słuchajcie, przechodzimy na mój docelowy build zbiornika. E, troszkę zmian. To jest zbiornik, który już sobie dojrzewa około e, tygodnia. Co widzicie w tym zbiorniku? Podstawowa rzecz. Jeśli chodzi o filtrację, zredukowana filtracja do połowy, dzięki temu udżet mi się w drugiej części zbiornika mieści. W mojej ocenie spokojnie na minimum rok działania tego zbiornika, jak i na całą nitryfikację spokojnie jedna kratka isty podżwirówki da radę, żeby to pociągnąć, ta ceramika da radę, żeby to pociągnąć. Jest wystarczająca ilość podłoża, żeby nam buforować P H. Na górze widzicie wytwór mojej pięknej wyobraźni, czyli produkcja magicznego środka bakteryjnego, który wspomaga nam dojrzewanie zbiornika, którego może działanie wyjaśnię w następnym filmie dokładnie, tak bardziej che- chemicznie. No i rzut na dwa takie zbiorniki. Po lewej macie pływający mój produkcik zrobiony, mój wkładzik. Możecie strzelać, oglądać, co jest w środku, przybliżać, może zgadniecie, co jest w środku, może to wam ujawnię, może nie. A po prawej macie już to piękne, tak zwane lubao wrzucone, które nabyłem za chramanicy. I tu, słuchajcie, już macie zbiornik, który dojrzewa dwa tygodnie.
Zapytacie się, czemu podłoże nie jest na równo wysypane? Bo akurat jak go zakładałem, to nie miałem przy sobie podłoża. Macie pięknie zarośnięte lubao po prawej stronie. Widzę, że jakoś tak ustawiłem kamerę, ale już tak zostawię, że, że trochę zahacza nam o kalceo. I macie przede wszystkim rozwój glona. Pięknie glon porasta po podłożu, piękny jest zrobiony biofilm. I w zasadzie już niedługo, no ja bym temu zbiornikowi dał jeszcze, yy, jeszcze tydzień i będzie można wrzucać krewetki. Teraz słuchajcie, przy żadnym z tych zbiorników nie używałem żadnych magicznych yy, produktów. Nie używałem niczego yy, jakiegoś odjechanego, nie sypałem pięćdziesięciu preparatów. Yy, pożywka dla bakterii, bo tak naprawdę yy, ten wrzut dla bakterii. Mamy być precyzyjni, pożywka dla grzybów, drożdży przede wszystkim, z którymi współpowstają, współfunkcjonują yy, bakterie, tak? Yy, co to daje? Słuchajcie, co daje ta, ta kulka? Ta kulka jest źródłem cukru w tym zbiorniku. Dzięki temu, że mamy źródło cukru w tym zbiorniku, powstają nam bakterie, które wyżerają ten cukier, ale y, traktują go jako energię do spalania azotu. A azot z kolei pozyskują sobie, moi drodzy, yy, pozyskują sobie ten azot yy, w postaci z amoniaku, tak? One nie, one jakby zabierają część tego azotu, który jest potrzebny do procesu nitryfikacji. I dzięki temu mamy bardzo szybki przyrost tego zbiornika. I jeszcze jedna istotna rzecz, co robią te bakterie? Ano, moi drodzy, oni, one robią taką magiczną rzecz, że w trakcie tej produkcji wydalają C O dwa. A jak wydalają C O dwa, to co, co mają, do, kto ma dobrze? Rośliny, w tym i oczywiście glony, które są roślinami, mają dobrze i dzięki temu w ten piękny sposób porasta nam ten wspaniały y, glon na zbiorniku, który jest idealny dla krewetek i dzięki któremu możemy zmienić czas rozwoju krewetki z małego zakupionego brzdąca do dorosłej, płodnej krewetki z dwóch, trzech miesięcy na jeden miesiąc. Tak, naprawdę tak dojrzały zbiornik z tak bogatym yy, życiem. W wypadku, jeżeli nie karmicie bardzo intensywnie i nie macie dobranych mega specjalistycznych pokarmów, które pozwalają wam tuczyć yy, krewetki, pozwala nam bardzo mocno przyspieszyć wzrost krewetek. Oczywiście przy tym trzeba z dwa trzy zabiegi jeszcze zrobić. One mogą u was wystąpić naturalnie albo musicie się o to postarać, ale generalnie dzięki takiemu zbiornikowi yy, krewetki powinny wam zasuwać. Co jest ważne przy tego typu starcie, yy, musicie pamiętać o jednej podstawowej rzeczy. Zbiornik musi być dobrze natleniony. Z uwagi na to, że macie produkcję C O dwa, że macie te bakterie, w związku z tym zbiornik potrzebuje tlenu, bo jeżeli go nie będziecie natleniać, istnieje szansa, że podobnie jak na przykład z bakter A E, yy, potrujecie sobie krewetki.
Więc to musicie pamiętać, że dobrze mieć albo dobry ruch tafli wody, kaskadę gdzieś wrzuconą, albo dobrze napędzaną yy, podżwirówkę, yy, udżeta i tak dalej, które kotłują to wszystko. I słuchajcie, generalnie taki układ zbiornika bardzo fajnie działa. Tu macie w tle, widzicie filtrację, nie musi to być koniecznie qualdrop, macie przykładowo media filtracyjne od Isty. I też do zastanowienia takiego mojego jest trochę, czy nie zrobić przez przypadek filmu, w którym ja bym troszkę, yy, troszkę przeszedł yy, przez media filtracyjne. No nie, potestować, wziąć parę paczek, wziąć parę kostek i zobaczyć, yy, zobaczyć, yy, co z tego wyjdzie. Jeśli chodzi o rośliny, jak widzicie w tych zbiornikach nie mam na dzień dobry wrzuconych roślin. I czemu tak jest? Słuchajcie, bo to jest dla mnie trochę bez sensu, żeby wrzucać rośliny na start do tego zbiornika, jeżeli chcę hodować glony. Po pierwsze z tego powodu, że uważam, że w wodzie R O generalnie rośliny będą miały bardzo nieciekawie i sobie te rośliny można załatwić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jeżeli dobrze nam, że tak powiem, pędzenie glona wyjdzie, to te glony poobrastają nam rośliny, zanim krewetki się uporają. Jeżeli robicie standardowe stada startowe jak na te zbiorniki, czyli po dziesięć, po kilkanaście sztuk, to trochę czasu zejdzie. I w związku z tym w mojej ocenie rośliny na wrzut jak najbardziej na etapie, kiedy zbiornik dojrzeje, kiedy glony nam zaczną się powoli cofać. I tak wygląda mniej więcej, słuchajcie, dojrzewanie, robienie akwarium z mojej strony. Gdzieś tam w tle jeszcze testuję kaskadę, grubą warstwę podłoża, bo zrobiłem sobie taki powrót do korzeni i chcę to sprawdzić. Jeśli chodzi o ten film, to w sumie yy, tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za łapki, za suby, za komentarze. Yy, do następnego odcinka, chyba z morskiego, bo przychodzą nowe koralowce. Możecie w opisie pisać, co to, co to Shrimp Time zamówił z nowych koralowców. Jezus, ale miałem dzisiaj słowotok, szybko się uwinąłem. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!